Witam Was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Wedkarski Bzik. Jak widzicie, ponownie gościmy nad Trentem. Jesteśmy dzisiaj w bardzo fajnym towarzystwie. Jest z nami mój tata i moja dziewczyna Paulina. Będzie nas dzisiaj tutaj troszkę wędkować, bo aż troje. I dodatkowo moja dziewczyna też będzie miała jedną wędkę pod opieką, ponieważ Agencja Ochrony Środowiska zrobiła taką fajną akcję, że jeżeli ty masz kartę wędkarską, możesz zaprosić jednego z twoich przyjaciół i to może być kolega, przyjaciel czy członek rodziny i możesz mu wykupić darmową kartę wędkarską na 24 godziny, czy też na 12, nie jestem pewien, czy to jest na dzień, czy na 24 godziny. Na dzień? Tak, Paulina mówi, że to jest na jeden dzień. Także co, no spróbujemy sobie tutaj troszkę poćwiczyć. Będziemy wędkować głównie z gruntu, aczkolwiek też mam tutaj mały spławiczek. Tata się tutaj bawi z drobnicą. Biorą? Nie biorą. No niestety nie biorą, ale zaraz sobie jeszcze rozłożymy koszyk i troszkę powędkujemy z koszyczkiem. No, paręnaście metrów od brzegu, myślę, że też czasem można fajną rybkę sobie tutaj złowić. Zobaczymy, jak będzie. Zarzucimy sobie w nocy, czy też później wieczorem na trupka. I też mam nadzieję, że jakaś tutaj ryba drapieżna uwiesi nam się na naszym haczyku. Dzień jest bardzo fajny, generalnie powinno być bardzo przyjemnie. Delikatny wiatr, słońce z przewagą chmur, aczkolwiek temperatura nie powinna przekroczyć 20 stopni, więc jeżeli chodzi o warunki wędkarskie, wydaje się to być naprawdę bardzo przyjemnie. Sprzęt jest już całkowicie rozłożony. Zaraz sobie jeszcze troszkę podnęcimy nasze zestawy gruntowe, bo myślę, że to jest dosyć istotne w tym momencie. Wydaje mi się, że głównie będziemy wędkować na białe robaczki. I myślę, że to będzie tutaj dzisiaj sukcesem do osiągnięcia tego celu, jakim będzie brzana. Będziemy starać się zrobić jakąś fajną brzanę, szczupaka, a może i nawet sandacza. To będą nasze główne gatunki w dniu dzisiejszym, które będziemy starać się złowić. Zobaczcie, jak wygląda nasza miejscówka. Wygląda naprawdę bardzo przyjemnie. Mamy tutaj takie fajne stanowisko, gdzie generalnie nikt ani po lewej, ani po prawej stronie nie powinien nam zająć miejsca. Czyli bardzo takie prywatne miejsce, to znaczy prywatne, bardzo takie ustronne, bez zbędnego hałasu ani kilkudziesięciu innych wędek w okolicy. Także bardzo fajnie. Tata sobie tam szkoli drobnicę, próbuje coś złowić, ale ciężko, nie? Na razie chyba tylko dwie albo trzy małe rybki, także bez szaleństwa.
Nie wiem, czy to było branie. To było branie? Tata sobie zahaczył przy zarzucaniu, a już myślałem, że coś się będzie działo. Tutaj mamy Paulinę. Dzień dobry, cześć.
Cześć.
Co robisz?
Obserwuję.
A co będziesz robić?
Obserwować?
Łowić ryby.
Może być.
Może być. No dobrze, będziemy próbować. Zobaczymy, co się będzie ciekawego tutaj dziać. Jak widzicie, mamy tutaj zarzucone nasze wędziska bliżej nas. Tata ma wędeczki zarzucone tam i do tego jedna wędka Pauliny. Zaraz weźmiemy się za nęcenie. Zrobimy sobie zanętę z różnych kulek, ziaren, kukurydzy, konopi i tak dalej, i tak dalej. I sobie troszkę miejscówkę podnęcimy, żeby nam tutaj coś fajnego dzisiaj podpłynęło. A tymczasem będziemy się troszkę jeszcze przed tym wszystkim, przed tą całą ciężką pracą relaksować. I myślę, że to jest najlepszy pomysł na spędzenie najbliższej godziny. Prawda? Tak jest. No na grunt na razie nie mieliśmy ani jednego brania. Niestety nic kompletnie się nie podziało. Powiem wam, że rzucałem blachą troszkę. Taką małą blaszką na okonie. No i nic. Chyba z 200 rzutów oddałem, zero, nawet jednego małego okonia. Kupiłem sobie teraz w sklepie, jak byłem przed przyjazdem, taką spinningóweczkę Savage Geara. Spinningóweczka na okonie, a może i nawet na małego sandacza. Jak najbardziej 3 do 18 gram. Myślę, że będzie jak najbardziej się sprawowała. Czy coś tam wisi, czy nie? Coś szarpało. Ale czy jeszcze jest? No cóż, zobaczymy. Zobaczymy, czy coś jest. Trzeba bardzo szybko ściągać ciężarki, bo łatwo można je stracić tutaj w kamieniach. Ale to chyba nie była ryba. Nie, niestety nie. A i ponownie zarzucamy dosyć daleko, za połowę. O, idealnie. Co pijemy?
Janusz, odejdź.
Co? Ja tego nie wytnę, naprawdę. Co się wstydzisz kamery? Co pijesz, no?
Kola.
Kole. Bardzo dobrze. Gdzie te ryby? Tata?
W wodzie.
We wodzie. Jak to będzie po śląsku? Kaj te ryby. A po poznańsku?
Gdzie są ryby?
Gdzie są ryby? Jak jeszcze mam? Góralski? Gdzie są te ryby? Jak jeszcze umiemy mówić? Jaką gwarą? Kaszubską? Ktoś umie? Nie. Tutaj to już chyba polegniemy. No, że tak powiem, słabo, bardzo słabo. Kilka godzin wędkowania. Nic, dosłownie złowiliśmy tylko jednego małego okonia na małą blaszkę. I już naprawdę tych rzutów tutaj wykonałem bardzo dużo. Więc, że tak powiem, wyniki są mizerne. Bardzo, bardzo marne. No nie wiem, mam nadzieję, że coś się ruszy wieczorem, aczkolwiek nie wygląda to zbyt dobrze. Moi kompani nawet już poszli spać w ciągu dnia, przed chwilą wstali, to mówię, wezmę kamerę, ponakręcamy co nieco. No ciekawe, ciekawe, ciekawy jestem, czy coś nam tutaj uderzy, czy nie. No myślę, że pierwsze brania to tak przed zachodem słońca. Coś tutaj powinno się zadziać, przynajmniej w teorii. Zanęciliśmy sobie całą miejscóweczkę. Wszystko jest tak, jak być powinno. Teraz tylko czekać na pierwsze akcje związane z brzanami. Co robisz?
Patrzę.
Patrzysz? Na co?
Na wodę?
A ryby łowisz?
Nie, ale nic nie widzę.
Otwórz oczy. Czekaj.
Daj ci okulary.
Nie, bez okularów. Blisko.
Janusz, ale ja nic nie widzę.
Nie musisz widzieć, to ja mam widzieć.
Ale ja brzydko tutaj wyglądam. W szopce są.
Jeszcze trochę. Dobra, tyle. Paluszek otwórz. Za siebie. Ma. No. O. Można? Można. Pięknie zarzucone.
Tam jest.
No to czekaj, poczekaj. Patrzcie, ten spławik, gdzie ten spławik jest?
Tam.
Dobrze.
No widzę.
A to oglądaj, czy on idzie na dół, czy nie idzie na dół.
Nie, nie widzę.
No nie, że troszkę bliżej są. O, widzisz, tam są, Paulinka. Pokazują ci się, pamiętaj. Lokacja to klucz do sukcesu. Przerzuciłaś mi chyba wędkę. Nie. Ale jaja, ale rzuciłaś. Zostaw no. Dobrze, dobrze. Ale zarzuciłaś teraz. Ja bym tak nie zarzucił. Jeszcze rybę złowiła. Patrz na ten spławik, patrz, patrz, patrz. Czekaj, czekaj, zaraz będzie branie. Czekaj, no nie ruszaj szczytówką. Czekaj. I co, jest branie?
Nie ma.
Nie ma. Hm. No to ci dopiero z tymi rybami. Gdzie te ryby się pytam?
W wodzie.
W wodzie. Co się z nimi stało?
Odpłynęło.
Potopiły się chyba. Ale przyjemnie jest, prawda? Trzeba przyznać, że...
No to były wyższe.
No będą, będą. Coś złowimy. Trzeba być dobrej myśli. Pamiętajcie, w każdą sekundę może się coś zmienić. Weź podbierak.
Mamy chyba pierwszą rybkę. Paulina już tutaj leci do nas z podbierakiem. Tutaj na razie go rzuć. Jeszcze miałbym prośbę jedną. Kurde, już mi weszła w kamień. Może wyjdzie. Nie wiem, o co chodzi. Urwałem chyba. No niestety. Przy samym końcu przez ten dzwonek chyba. <laughs> Nie wiem, co mnie podkusiło. No ryba była, brzana była. No niestety rybka uciekła, ale to nic. No niestety w tym miejscu no, będzie to dosyć częsty scenariusz, ponieważ te ryby tutaj wpływają w kamienie. Nie pozostaje nam nic innego, jak ponownie zarzucać i czekać na kolejną brzanę. Super. Dobrze, nam to poleciało. No trudno, czasem tak jest, czasem tak bywa. To jest właśnie część wędkarstwa, ale nie ma co się załamywać i mamy jeszcze troszkę czasu, aby przed zachodem słońca złowić kolejną piękną sztukę. Bardzo się cieszę, pierwsza brzanka, malutka, ale jak bardzo silna była, naprawdę branie było wspaniałe. Piękny odjazd, typowy na brzanę. A rybka prezentuje się tak. Niewielki okaz, ale przepiękny. Piękna królowa rzek. Angielskich rzek. No, drugie branie ponownie na to samo wędzisko, więc tam jest bardzo fajny spot, bardzo fajne miejsce, gdzie naprawdę można te brzanki pociągnąć. No to co? Wypuszczamy naszą zdobycz i zarzucamy ponownie. Pamiętajmy o tym, że należy brzankę przytrzymać. Generalnie zasada jest taka, że ona ma się sama wyrwać, żeby odbudowała wszystkie te siły, które straciła podczas holowania i podczas walki z wędkarzem. Troszkę ją tutaj przytrzymamy. Ona sobie kilka chwil pooddycha i jeżeli będzie gotowa, zdecydowanie da nam o tym znać w postaci wyrwania się z naszej dłoni. Także za ogon przytrzymujemy i czekamy, aż rybka się Aż rybka się właśnie, tak jak teraz, o, wyswobodzi. Aż rybka odpłynie z naszej dłoni właśnie w taki sposób. Super. Pierwsza sztuka wylądowała na naszej macie. Ogień się już pali. Paulina tak napaliła, że kuźwa z kosmosu nas widać. Ja, słuchajcie, muszę ofa używać, bo jestem tak zawsze pogryziony, że to się po prostu nie da opisać. Nie wiem z jakiego powodu i czemu akurat ja zawsze, ale zdecydowanie jestem najbardziej zawsze pogryziony. I to tak konkretnie, naprawdę. Jeszcze ręce też mnie zawsze gryzą. Gdzie jeszcze mnie gryzą zawsze? Kark. Dobra. Jesteśmy gotowi. Możemy łowić. A co szefowa kuchni dzisiaj serwuje?
Kiełbaski będą.
Kiełbaski. Cieszę się. Ale ładnie jest, nie? Lubię właśnie tą porę. Naprawdę bardzo przyjemnie, zobaczcie. Pięknie. Tylko czego brakuje? Czego brakuje teraz, Paulinka? Powiedz.
Piwka.
Mamy. Czego jeszcze? A po co my tu przyjechali?
Ryb.
Ryb brakuje, no właśnie. Chodzi tylko o te ryby. Idziemy zaatakować Paulinę. Halo? No i co? Ile dzisiaj złowiłaś?
Jedną rybkę malutką w brzuch.
Za brzuch.
<laughs> Za brzuch.
Tak. I?
I to było na tyle.
A kurczę, jeszcze widać, że nie wędkuje, bo nie umie kłamać. Ha, zawsze dwie szczupaczki, bo to one były.
I dwie szczupaczki, dwa szczupaczki. Bo to one były.
Tak jest. No to dobrze, mówimy. A jaki teamwork. Paulina podbiera.
O, będzie ładnie.
Paulina podbiera maksymalnie do wody.
Do wody.
Wyciągnęliśmy. Nie goń ryby. Ona ma sama wpłynąć. Jak ci wpłynie do góry. Dobra, już wszystko. Teraz co tata weźmie. Jest. Co będzie coś z tego, nie? Czekaj. No i co, ładna?
Ładna.
Dobra, to wypuszczamy. Już? Tak szybko?
O, szybko. Taka duża.
No to co?
Uff.
A dzięki komu? Kto ci tam podnęcił? Dobrze, że syn cię podnęcił, nie?
Gdzie podnęci?
<laughs> No kto ci podnęcił? <laughs> Nie?
Tak.
Powiedz, kto nęcił?
Ja.
No właśnie.
No super, tata złowił piękną brzanę, jak na razie największa tego sezonu po otwarciu, że tak powiem, z naszych wszystkich sztuk, które w ostatnim okresie tutaj złowiliśmy. Także piękna sprawa, świetnie, o to nam dokładnie chodzi. Jest teraz idealny moment na to, aby właśnie łowić piękne królowe rzek. Także co, nie ma na co czekać, ponownie zarzucamy i czekamy na kolejne odjazdy. Branie masz, tata, lewa branie, branie masz. Tata znowu szaleje. Kurczę. Patrz, powiedziałem mu na co łowić i patrz co się dzieje.
Mhm. Dobra, tajemnica, czekaj.
Chyba ty tu masz z tymi. Zobaczmy co tata złowił. Pokaż tę rybkę. No niewielka, no ale jest, no słuchaj.
Ej, to malutka.
Nie ma co narzekać przecież. Nie? Wypuścimy ją szybko i co, zarzucaj po następną. Cały czas ta sama wędka tata, czy nie?
Nie, no.
Tak? Ta sama, nie? My sobie to jeszcze troszkę poprzerzucamy przed zapadnięciem nocy i myślę, że będziemy mogli czekać na kolejne piękne brania. A co tu się wyrabia? O, proszę. Pięknie.
Jedzonko.
Jedzonko się wyrabia.
Czas na kolację.
A gdzie moja kiełbasa?
Zrobi się na kiju.
<laughs> Zrobi się na kiju.
Oczywiście.
Dobrze. To jedno dla mnie. O, bo przy kamerze, a tak to by było. Byłoby, a zrób se sam.
Nieprawda.
Muszę częściej kamerę wozić. I chyba nie tylko na ryby. <laughs> Myślę, że to będzie ładniejsza sztuka. Mam taką dużą nadzieję, bo ciężko idzie. Także to będzie, kochany, ryba dnia. No oczywiście, że będzie większa od twojej, czuję. Ja to wiem. <laughs> Po kościach. O, już mi ręka boli, duża będzie. Nie wiem, tata może ściągnij tą lewą. Ściągnij, bo idzie w lewo od razu, wiesz? Chociaż. A może nie. Będzie ładna. Uff. Jest. Zaraz patrz. Zobacz, co robi. Dlatego kochamy brzany. Patrz. Szaleństwo, nie? Patrz, jaka torpeda. Coś pięknego. Jak ja to kocham. Piękne będzie. Co, wlatuje do podbieraka już? Nasze! Mamy to. O, kochany.
Bardzo dobrze.
Szaleństwo. Istne szaleństwo.
No, chyba większa.
Chyba na pewno.
O Jezu, taki bycia, trzeba zważyć zmierzyć.
Mięsień. Zobaczcie tego potwora. <laughs> No, dokładnie po to tutaj dzisiaj przyjechaliśmy, moi mili. Piękna sztuka. Piękna sztuka. Wąsy są. No, o to nam dokładnie chodzi. 6,5 kilo? A no to ładna.
No. Ładna, 6,5 kilo, chłopie.
No to pięknie. To mamy 6,5 kg. Jak najbardziej ok. Idziemy wypuszczać maszynę z powrotem do wody. I wypuszczamy dzisiaj naszego specjalnego gościa, który nas bardzo mile odwiedził. Troszkę potrzymamy, bo naprawdę trzeba jej przyznać, że oddała sporo siły w walce z nami. No ale tym razem my okazaliśmy się lepszymi przeciwnikami. Super, o to chodzi. No, moi mili, kolację podano. Kurczę się, palę. No, prawdę mówiąc, jest tyle brań, że nawet nie mamy sobie czasu zjeść. I to jest właśnie to, co kochamy najbardziej. Oczywiście nie narzekamy, tylko jemy. Proszę bardzo. Dobra, pięknie. No, tata ma 3 brzany, my mamy dwie. Dwie mamy dwie, tak? Dwie złowiliśmy. No to 5 sztuk już jest. A jeszcze ciemno nie jest. O, nawet się piwko poleje.
Mhm.
Proszę bardzo. Wszystko jest. Jak już widzicie, nastał poranek. Noc była bardzo owocna, bardzo fajny okres, gdzie udało nam się złowić 6 ładnych brzan. Oczywiście nie nagrywałem w nocy, ponieważ dosyć trudne warunki, jeżeli chodzi o rzekę, więc darowałem sobie nagrywanie tych wszystkich ryb. Nie było tam nic ogromnego, aczkolwiek największa brzana, którą akurat widzieliście, ważyła 6,5 kg. Brania tak naprawdę były do godziny 11:30, tuż przed północą wpłynęło nam stado węgorzy, więc no, był problem, ponieważ no, tak naprawdę brzana brała tylko i wyłącznie na białe robaki, więc automatycznie kiedy węgorze wpłynęły na łowisku, tak naprawdę no, już było po łowieniu, ponieważ no, tak ogromna ilość węgorzy, że to się po prostu nie da opisać. No, ja złowiłem chyba z 10 co najmniej, tata z 5. No i problem taki, że no, cały czas trzeba było urywać haczyki i wiązać nowe, więc no bardzo, bardzo męczące 45 minut, że tak powiem, po godzinie 12, więc sobie generalnie darowaliśmy i poszliśmy spać. No, godzina 5:30 w tym momencie, więc zaczynamy przerzucać, zaczynamy działać i może coś tutaj uda nam się fajnego wykombinować. No, mam nadzieję, że jakaś brzana tutaj jeszcze wyląduje. No, jest to bardzo dobry moment na to, aby troszkę wyśrubować sobie wynik 6 brzan z poprzedniej nocy. Zestawy mamy poprzerzucane. Słuchajcie, odwaliłem niezły numer. Podczas wijania wędki na szczupaka trupek był dosłownie rzucony tutaj zaraz za te zarośla. No i wziął mi szczupak. I go generalnie złowiłem i pozostawiłem go tutaj w tym podbieraku. I zostawiłem go na parę chwil, ponieważ chciałem sobie załączyć kamerę i wszystko ustawić, żeby wam go pokazać. No i wróciłem do tego podbieraka, żeby go wziąć i włożyć do maty. No i oczywiście ten szczupak zaczął się wyrywać. Jak tylko ruszyłem podbierak, akurat tak się jakoś niefortunnie złożyło, że przeciął żyłkę i najzwyczajniej w świecie nam uciekł. <laughs> No powiem wam, że nauczka naprawdę konkretna. Nie był to jakiś potwór, ale takie myślę, że 70 plus jak najbardziej ok, ale bardzo silny. No ale niestety nie udało mi się go wam pokazać. No szkoda. Ale nauczka na przyszłość jak najbardziej tak, ponieważ... O, mamy chyba branie, zobaczcie. O, mamy branie. Kurczę, kurczę, kurczę. Czekajcie. No i zobaczcie, co udało nam się złowić. Ładny kleń. <laughs> No, bardzo miła niespodzianka. Nie ma co narzekać. Dobra, wypuszczamy. Fajnie, super. No, nie ma na co czekać, ponieważ to są właśnie te 2 godziny, w które powinniśmy coś tutaj przydzwonić. No, ale ciągle czekamy na jeszcze jakąś fajną brzanę. No dobra, nabijamy robaczki i rzucamy.
Kawka z rana.
Tak, z wody mineralnej gazowanej. <laughs> Haha, bo nam wody zaczyna brakować. Paulinka wyspana?
Tak.
Masakra, co w nocy było zimno. Słuchajcie, to się nie da opisać. Żeby w lipcu tak było zimno, to jest niesamowite. No ja bardzo zmarzłem, wam powiem. Bardzo, bardzo. Paulina chyba też. Generalnie nie ogarnia, nie wie, co się dzieje, nie wie, gdzie jest. <laughs> No, widzisz? A zawsze się dziwisz. Jak ja do domu przyjeżdżam, dlaczego jestem taki zmęczony po rybach? To hobby, przecież to taka pasja. <laughs>
Janek jedną łyżeczkę?
Jedno. A tu takie ciężkie wędkarstwo, zobacz. Grzejemy się przy ognisku porannym.
Zimno było, nie?
Ojejku.
Masakra normalnie, tak zmarzliśmy. Strasznie zimno. Zobaczcie, co tutaj się wyprawia. Tata, co to robisz?
Tam było, że ciebie podbierak wezmę, nie?
Kurczę, po podbierak musimy iść. Brzana?
Tam.
No to idę po podbierak. Ohoho. Ohoho. No niech się dzieje. Dobra. O, mój ciężarek od szczupaka. Zobacz, jeszcze tam jest w środku. Jednak nie wziął mi wszystkiego. Myślałem, że mi wziął wszystko, urwał. Co, ładna będzie, czy nie?
No chyba, no pewnie dosyć mocno.
Ale zobacz, jak woda opadła.
O, ładna. Patrz, się zakotłowało.
Dobrze. A ładna, bardzo ładna, no.
O, bardzo ładna.
Ładnie, ładnie. Co, jest już blisko? Ładna, ładna. No jest. Ładna.
No, kawał.
Kawał ryby. Dobra, pokaż, co tam, panie, złowiłeś. Ale długa faktycznie.
Kawał ryby.
Kawał ryby. Zaraz poglądamy. A, no ładna, nie? Te wąsy, zobacz, ono niesamowite.
No już bo szkoda je męczyć.
Czekaj chwilkę. No piękna ryba, nie?
Ach, patrz.
Poszła.
<laughs> Fajnie się zamuliła, nie?
No to co, ile już dzisiaj?
Co?
Ile już?
Trzecia?
Czy czwarta?
Czwarta.
Czwarta. No to 7 mamy już dzisiaj.
No.
Co wam muszę powiedzieć, to wam muszę powiedzieć. Nie pomyślałem, że kiedykolwiek to powiem, ale chyba dobrze kobietę jest wziąć na ryby. Zobaczcie, jak ogarnia. Powynosiła łóżka już. W namiocie nic już nie ma, a ja tak nienawidzę składać takich rzeczy. Boże drogi. To jest to, co ja najbardziej nienawidzę.
Wszystko ogarnięte. No. Dobra robota. To ja na rybki mogę jeździć. No i to już koniec naszej wędkarskiej przygody w dniu dzisiejszym. Udało nam się złowić 7 brzan, z tego 2, 3 takie naprawdę bardzo ładne rybki. Złowiliśmy jeszcze jednego szczupaka, którego <laughs> niestety nie udało mi się Wam pokazać. Też taki, myślę, 70-75 cm maksymalnie mógł mieć, ale bardzo, bardzo silny był. No i jeszcze jeden kleń wpadł. Fajnie było sobie tutaj przyjechać z Pauliną, z tatą i troszkę odpocząć, bo to był taki nasz główny cel na ten wyjazd, żeby troszkę się zrelaksować, a ryby miały być dodatkiem. No i jak to często życie pokazuje, no, ryby bardzo dobrze współpracowały, fajnie udało się połowić, także bez żadnej wielkiej presji, ale z wielką i ogromną przyjemnością dzisiaj sobie wędkowaliśmy. Dziękuję jak zwykle, że byliście z nami podczas tego wędkarskiego odcinka i zapraszam na kolejny film wędkarskiego Bzika. Trzymajcie się.